Witaj! W tym filmie instruktażowym omówione zostaną funkcje biorytmy i plany. Zaczynajmy. Jak widzisz, mamy tutaj źródło światła Spectrum Smart typu RGB. Biorytmy i plany znajdują się w prawym dolnym rogu po przyciśnięciu przycisku Więcej. Pamiętaj, że funkcje biorytmy i plany nie mogą działać jednocześnie. Zacznijmy od planów. Lista jest pusta, więc utwórzmy pierwszy plan i zacznijmy od planu pobudki. W pierwszej kolejności należy ustawić godzinę pobudki. Poniżej wybieramy dni, w których ma obowiązywać dany plan. Wybierzmy tylko dni robocze. Poniżej mamy opcję rozjaśnianie, która domyślnie ustawiona jest na 30 minut i może oczywiście zostać zmieniona na inny, bardziej odpowiadający czas. Źródło światła uruchomi się na 30 minut przed ustawioną godziną pobudki i będzie się systematycznie rozjaśniać. Opcja trwanie, którą możemy ustawić na 10 minut, spowoduje, że źródło będzie uruchomione jeszcze przez 10 minut po czasie pobudki i zostanie wyłączone. Na samym dole mamy dostosuj, gdzie możemy ustawić własne parametry światła, przy których chcemy się budzić. Teraz pozostaje nam tylko zapisać nasz plan. Pojawi się komunikat informacyjny, gdyż czas pobudki w dniu dzisiejszym już minął. Potwierdzamy i nasz pierwszy plan pobudki jest gotowy. Dodajmy teraz plan snu. Wybieramy godzinę, o której nasze źródło światła ma zacząć się ściemniać. Poniżej dni, w których nasz plan ma obowiązywać. Oraz w tym przypadku opcja zanikanie, która domyślnie ustawiona jest na 30 minut. Źródło światła zacznie się ściemniać o wskazanej godzinie i będzie to robić przez wskazany czas aż do całkowitego wyłączenia. Na samym dole mamy opcję Dostosuj, gdzie możemy ustawić własne parametry światła, przy których chcemy iść spać. Potwierdzamy na zapisz i nasz pierwszy plan snu jest gotowy. Przejdźmy teraz do biorytmów. Jednak wcześniej wyłączmy plany, aby nie było konfliktu.
Załączmy funkcję biorytmy. Poniżej widzimy koło prezentujące domyślne ustawienia. Przejdźmy poniżej, aby wybrać dni, w których biorytmy mają obowiązywać. Wskażmy na przykład tylko dni robocze. W celu modyfikacji ustawień domyślnych należy edytować już istniejące wartości lub stworzyć własne. Zmodyfikujmy pobudkę. Ustawmy godzinę, o której mają być osiągnięte parametry ustalone poniżej. Teraz należy ustawić temperaturę barwową światła oraz jasność. Można również zmodyfikować domyślną ikonę. Poniżej mamy przycisk usuwania całej pozycji pobudki. Po ustawieniu wszystkich parametrów zapisujemy. Analogicznie postępujemy z resztą wpisów. Na samym końcu mamy opcję zmiany trybu, w jakim mają być dokonywane zmiany oświetlenia. Tryb liniowy jest to tryb, w którym światło będzie zmieniało swoje parametry wraz z upływem czasu w celu osiągnięcia wartości z następnego wpisu, w naszym przykładzie światło słoneczne. Tryb progowy jest to tryb, w którym zmiana światła będzie dokonywana na ustawione parametry o wskazanej godzinie. Po dokonaniu stosownych zmian wracamy do głównego panelu sterowania. Gotowe. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów, odwiedź naszą stronę internetową www.spectrumsmart.pl.